Szanowni Państwo, już dwudziestego piątego maja kolejny marszobieg powiatowy, tym razem w pięknych okolicach Świniej Góry w rezerwacie. Zdecydowanie polecam, aby udać się tam z całymi rodzinami. Startujemy o godzinie dziesiątej spod pomnika Władysława Jagiełły w Bliżynie. Będą zapewnione warunki dojazdu do, na miejsce z każdej gminy.
Mamy oczywiście zapewnione autokary dla wszystkich mieszkańców powiatu i o godzinie dziewiątej będzie autokar wyjeżdżał spod Urzędu Gminy w Łącznej, o dziewiątej piętnaście spod Urzędu Gminy w Suchedniowie, o dziewiątej trzydzieści spod Starostwa Powiatowego w Skarżysku-Kamiennej i o dziewiątej piętnaście spod, Skarży-, spod Urzędu Gminy Skarżysko-Kościelne. Tu gorąca prośba, proszę Państwa, koniecznie proszę zapisywać się przed imprezą. Zapisy już od poniedziałku do czwartku, albo osobiście w Wydziale Edukacji Starostwa Powiatowego, to jest czwarte piętro, albo telefonicznie, telefon czterdzieści jeden trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt trzy zero sześćdziesiąt jeden. Jest to bardzo dla nas ważne ze względów logistycznych, ponieważ chcemy, żeby każdy z Państwa miał miejsce w autokarze. Proszę Państwa, będzie moc niespodzianek, ale pierwsza kwestia, data. Dlaczego dwudziesty piąty? Przypominam, Polska Biega. Zapraszamy wszystkich mieszkańców powiatu do włączenia się do ogólnopolskiej akcji Polska Biega. Będziemy wspólnie maszerować, będziemy szli albo będziemy biegać, w zależności jak Państwo macie ochotę. Trasa jest bardzo prosta, ale tym razem trochę dłuższa. Niecałe dziesięć kilometrów, ale bardzo prościutką drogą. Cudowna okolica, będzie ten czas naprawdę wspaniale spożytkowany. Będziemy mieli moc atrakcji dla Państwa. Główna atrakcja już na miejscu. Będziemy bawić się w poszukiwaczy skarbów. Proszę Państwa, będziecie mieli Państwo też możliwość poznania laureatów ostatniego konkursu, który był na ostatnim marszobiegu, to był konkurs na, na spot reklamowy. Poznacie Państwo laureatów tego konkursu i będą ci, te osoby mogły odebrać nagrody.
I jak zawsze będziemy mogli skorzystać z uprzejmości firmy Wtórpol i właścicieli tej firmy, którzy tradycyjnie już ufundowali dla uczestników marszobiegu rowery. Losowanie rowerów w sposób tradycyjny, dlatego warto się zapisać, warto zgłosić swój udział, nie tylko pod kątem logistycznym, ale dlatego, że wszystkie numery zgłoszeniowe będą brały udział w losowaniu rowerów, które na tą porę ufundował nam Wtórpol.
I będziemy jeszcze mieli bardzo fajnych gości, ale o tych gościach poproszę pana starostę, żeby powiedział dwa zdania. I proszę Państwa, no cóż, spotykamy się dwudziestego piątego, a ja jeszcze oddaję.
Szanowni Państwo, o tych gościach, o których mówiła Pani Katarzyna, to bardzo się cieszę, bo, bo to będzie czas, kiedy odwiedzi nas delegacja z okręgu kozowskiego z Ukrainy. To jest okręg, z którym powiat skarżyski nawiązał stosunki dyplomatyczne. Będziemy podpisywać umowę o współpracy.
I przedstawiciele tego okręgu będą w tym czasie na terenie powiatu skarżyskiego. Chcemy również pokazać im to piękno, które mamy, naturalne piękno przyrody i pokazać, jak wspaniale możemy je wykorzystać, między innymi organizując tego typu imprezy jak Powiatowy Marszobieg Wiosenny. Zapraszam gorąco.